Witam serdecznie. Zaczynamy nowy dział, czytanie zakrytych rąk, ale będziemy to czytać w konkretnych rozdaniach. Tu mamy czy, czy, książki Lawrence'a, Michael, czyli Michael, jak to po naszemu mówimy, Lawrence, czytanie zakrytych rąk. Mamy taką kartę i gramy trzy bez atu. Rozegramy je na trzy różne sposoby w zależności od informacji, którą mamy. Najpierw przyjrzyjmy się, ile mamy lew górnych. W kierach raz, dwa, trzy, w karach raz, dwa, trzy, cztery, razem siedem i w treflach jeden, osiem. Możemy znaleźć dziewiątą lewę, ale gdzie? Dziewiątą lewę w treflach jest mała szansa. Jeżeli po prawej stronie będzie mariaż, trefl, to grając w trefle zrobimy sobie lewę dwa razy. No i w pikach, jeżeli po lewej będzie walet. Nie będziemy rozpatrywać wszystkich sytuacji, będziemy rozpatrywać tylko te, które dają nam informację sterującą, to się mówi cybernetycznie. Sytuacja pierwsza. Przeciwnicy nie licytowali i ten z lewej zaatakował w kiera. Jeszcze raz. Liczymy lewy. Kiery trzy. No, trudno. Trudno, trudno, trudno. Weźmy pod uwagę, gdzie szukać lewy dziewiątej. Zaatakował w kierek, więc zagramy w trefle. Może znowu zaatakować kiery, zagramy w trefle, może znowu zaatakować i możemy nie mieć lewy. Szansa, że z tej strony będzie mariaż trefl, wymaga znalezienia dwóch kart po pięćdziesiąt procent. Jedna druga razy jedna druga, jedna czwarta prawdopodobieństwo, że nam się to uda. Natomiast w pikach mamy szansę zaimpasować waleta pik na pięćdziesiąt procent. Więc żeby wygrać, musimy wziąć lewę w dowolnym miejscu i natychmiast zagrać w pika. Jak weźmiemy, weźmie ten z lewej, no i figurą, no to powtórnie gramy i impasujemy dziesiątką. Jeżeli ten puści, impasujemy dziesiątką, jeżeli tu będzie walet, na pięćdziesiąt procent wygramy. Prawda? Jakie to proste. No bo taką mamy szansę. Drugie. Przeciwnicy nie licytowali, natomiast ten z lewej wistuje króla pik, a następnie Przerzuca się na kiera. Co znaczy wist w króla pik? Jak rozczytać wist w króla pik? Ja przypominam, że sygnały wistowe będę osobno omawiał. Tu będę tylko napomykał. Komu za dużo czasu, może przewinąć film w prawo i przyspieszyć. Wist króla pik oznacza, to nie może być wist w pustego króla generalnie, tylko prawdopodobnie tu musi być as, bo wist w pustego króla jest niebezpieczny. I są dwa rodzaje wistu. As król i król as. Taka kolejność może być. Generalnie w wiście, który ja preferuję, wist król as oznacza sek, sekator, odcięcie, czyli to jest as król bez niczego. Natomiast niektórzy wistują w króla, żeby uzyskać sygnał parzystości od partnera. Zawistował w króla pik, zobaczył damę z dziesiątką i zmienił atak na kiera pod najmocniejszy stolik. Bardzo dobry wist. Prawdopodobnie ma cztery piki i ma również asa. Gdzie jest walet? Nie wiadomo, ale stąd wniosek. Jaki stąd wniosek? Że skoro tu jest as, jak rozegrać kolor pikowy? Komu za mało czasu, może zatrzymać film na troszkę dłużej. Nos mnie swędzi. Będę się kłócił. Skoro po lewej stronie jest as i król pik, to należy zagrać pika i postawić damę. Nie impasować, ponieważ informacja z pierwszego wistu, którą uzyskaliśmy, podpowiada nam na bardzo dużo procent, że po lewej jest as i król. Trzeba zagrać dwa razy do damy. Dobra, stąd prosty wniosek. Stąd prosty wniosek. Zakładamy, że przeciwnicy grają poprawnie. No to teraz przechodzimy do sytuacji trzeciej.
Trzecia sytuacja jest następująca. Ten z lewej otworzył licytację jedno trefl. No może być jedno trefl polskojęzykowe, ozorkowe, a może być jedno trefl otwarcie w systemach lepszy, młodszy, takim jak jest S A Y C, Standard American, żółta karta. Co to znaczy? To znaczy, że ten z lewej, jeżeli otwiera solidnie, powinien mieć dwanaście trzynaście punktów. Jeżeli otwiera niesolidnie, powinien mieć jedenaście dwanaście. A policzmy, ile my mamy. No policzmy. As, król, dama, walet to jest dziesięć. As, król, dama, walet to jest dziesięć, dwadzieścia i as czternaście. Znaczy dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Czyli przeciwnicy mają do spółki trzynaście. Mają do spółki trzynaście. Stąd jaki wniosek? Skoro oni mają do spółki trzynaście, a as jest cztery, a król trzy, to ten może mieć waleta damę maksymalnie. Czyli nie może mieć ani asa pik, ani króla pik. Stąd wywnioskowaliśmy z wejścia przeciwnika do licytacji, że ten przeciwnik, który wszedł do licytacji, ten z lewej ma asa króla pik. Wobec tego trzeba wyjść z ręki i jeżeli puści, postawić damę pik. Jeżeli raz zabije, wrócić do ręki i znowu zagrać i postawić damę pik. Jeżeli dwa razy zabije, no to dama weźmie w trzecim okrążeniu. I teraz uwaga. Tutaj Lawrence napisał. No to pisał pięćdziesiąt lat temu. We wszystkich rozpatrywanych przypadkach musieliśmy rozgrywać jedno i to samo rozdanie w różny sposób, w zależności od uzyskanej informacji, tej dodatkowej, nie tylko z naszych kart. I chociaż, jak nam się wydaje, jest to dokładnie to samo rozdanie, to w rzeczywistości są trzy różne rozdania. I my będziemy to uczyć się analizować, jak taką, takie rozdanie rozdawać. Powolutku, to jest pierwszy przykład od Lawrence'a. On tych przykładów ma dużo, będziemy czytać. Myślę, że to jest dla poziomu tych brydżystów takich średnio zaawansowanych, którzy trochę grają, chcą czytać. Przykład na początek całkiem przyswajalny. Dziękuję za uwagę.